Cześć, kochanie.
Mogę dostać osiemset robuxów?
Hmm, nie bardzo. Dopiero na urodziny możesz dostać.
osiemset robuxów jej nie chce dać, no troszeczkę dziwne to.
Ale urodziny mam dopiero w marcu.
Trudno, musisz poczekać.
Ach, zawiodłam się, ale mam świetny pomysł. Wejdę na Brookhaven, znajdę jakiegoś bogacza i wykorzystam go, żeby dostać robuxy.
O nie, widzowie, to się może źle skończyć, naprawdę.
Do
Siemano wszystkim, z tej strony BEKON, witam was serdecznie. Dzisiaj reaguję na historyjkę Roblox pod tytułem Kocham ją, ale ona się znęca nad bekonem. Jestem bardzo ciekawy, co się będzie działo. Zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję i lecimy.
dzieła. Będę tylko udawać miłą i słodką. Wtedy mnie polubią i dadzą mi robuxy.
O, to jest chytry plan.
Na Brookhaven.
Ten chłopak wygląda sympatycznie. Hej!
Hej słodziaku, jak masz na imię?
Cześć, jestem Łucja.
Jestem Janek. Miło cię poznać, Łucjo.
O.
Mnie też miło.
Chcesz się zaprzyjaźnić?
Ten Janek wygląda po awatarze, jakby miał dużo robuxów, więc Łucja chyba trafiła na swoją ofiarę.
Jasne?
Chcesz poznać moją koleżankę?
Tak.
Janek dodaje nową osobę.
Cześć.
Kim jest ten bekon?
To dziewczyna, którą dopiero co poznałem w Brookhaven. Jest bardzo miła, więc dodałem ją do naszej paczki.
Hej, jestem Łucja.
A ja Kasia.
Ale masz piękne imię.
Dzięki, Łucjo. Ty też wyglądasz super.
Myślałam, że mnie znienawidzisz, bo jestem bekonem.
Ej, dziwne jest to, że ona mówi, że jest bekonem, a nie ma skina bekona.
Kasia,
Ja jestem bekonem, tak wygląda bekon, a nie tak jak ona. Ona ma jakiś filtr ze Snapchata, naprawdę nie wiem, o co chodzi.
możemy pogadać na privie.
Jasne, czemu nie?
Na privie.
Hej Kasia, mogę ci coś powiedzieć?
Jasne.
Podoba mi się Łucja.
Co? Co? Ale ty ją poznałeś dziesięć minut temu.
Ale już ją lubię. Jest miła i słodka. Należy jej się sto tysięcy robuxów.
Co?
Okej.
sto tysięcy robuxów to jest tak dużo, przecież ja całe życie jakbym chyba pracował, to bym tylu nie uzbierał. No naprawdę, to jest ogromna suma.
Hej Łucja.
Tak, kociaku.
Myśli. Ona zna go dopiero od piętnastu minut, a już nazywa go kociaku.
Podejrzane.
Chcę ci coś powiedzieć.
Co takiego?
Podobasz mi się. Chcesz być moją dziewczyną.
O M G, tak.
Myśli. Znam go dłużej i on zrobił mnie jego bestii, a nie dziewczyną. Czuję się dziwnie.
O, zaczyna się tutaj dosyć mocny motyw zazdrości. Zobaczymy, co z tego wyniknie.
Łucja zachowuje się zbyt słodko. Czy ona go wykorzystuje? O M G, gratulacje. Możemy pogadać na piwie?
Okej. Uch, czego chcesz, głupia?
O, mam przeczucie, że Łucja nas wykorzystuje.
Czemu głupia?
Jest zbyt miła.
Właśnie dlatego ją wybrałem zamiast ciebie.
Nienawidzę ciebie i Łucji.
Zamknij się.
To, że Łucja jest miła, nie znaczy, że nas wykorzystuje, szczurze. Nie będę tracić czasu na kogoś takiego jak ty.
O, jest, widzę, bardzo stanowczy, ale nie wiem, czy mu się to opłaci.
Lepiej się zachowuj i bądź dla niej miła, albo zniszczę ci życie. Pożałujesz tego.
Co on mówi?
Wracamy. Hej Łucja, jakie masz hasło do Robloxa?
Dlaczego pytasz? Myśli. No przecież po to, żeby dał mi robuxy. Plan działa.
Nieważne, po prostu podaj.
Okej, to Lucja gdzieś marzec.
Myśli. Janek nigdy
Jak ona mogła dać swoje hasło do Robloxa tak publicznie? No ja naprawdę nie mam pytań, nie?
mi nie dał robuxów.
Sprawdź swój Robux.
O M G, mam sto tysięcy.
sto tysięcy, tak dużo?
Dziękuję, Janku. Jesteś najlepszy.
Wszystko dla ciebie, piękna.
Idę się przebrać. Myślę, że jestem miła. Haha. No cóż, robuxy mam. Limit zrobiony, plan wykonany. Gotowe. Hej, Bessie.
O M G, wyglądasz niesamowicie. Skąd masz robuxy?
Opowiada historię.
Chcesz, żebym przedstawiła cię Kasi i Jankowi. I razem mi pomożesz w moim planie.
O M G, jasne.
Ona jest taka sprytna, ona naprawdę zdobyła sto tysięcy Robuxów, o tak, tak bardzo szybko. No ja, ja naprawdę nie wiem, widzowie, co jest z tymi dziewczynami.
Chodźmy.
Łucja dodała nieznajomego.
Wow, ale masz słodki awatar.
Dzięki.
Wyglądasz okej. Kto to jest?
To moja przyjaciółka.
Hej, jestem Ania.
A ja Kasia.
Ja jestem Janek. Miło was poznać.
A ja bekon.
Miło was poznać.
<laughs>
Chcecie zrobić face reveal?
Tak, face reveal.
Tak.
Chcę zobaczyć moją piękną dziewczynę.
Okej, to ja pierwsza.
Słodziak. Teraz ja.
Piękna.
O M G, ale przystojny. No to twoja kolej, Łucja. Już, kochanie.
Szuka zdjęcia w internecie.
Co?
To ja.
Przecież to jest Hania z Gen Z, co ona zrobiła? To najgorszy fake, jaki widziałem w życiu. Oni się od razu zjarzą, że to jest z internetu. <laughs> Nie mogę.
Przecież to Hania z Genzja.
Ja.
Żartowałam, to jestem ja.
O!
Słodka.
Jesteś śliczna.
Ciekawe, czy to naprawdę ona, bo teraz to już bym jej tak średnio wierzył.
O nie, zostałam zhakowana. Jestem teraz noobem.
<laughs>
Spokojnie, tu masz sto tysięcy Robuxów.
Ej, szczerze mówiąc, wolę być chyba bekonem niż noobem. Ej, ale ona znowu dostała sto tysięcy robuxów. Skąd ten koleś ma dwieście koła robuxów, żeby dać je luźno jakiejś osobie? Ja naprawdę nie wiem, przecież to jest tak dużo.
Dzięki, już wracam z powrotem do normy. Mam teraz sto dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy robuxów. Dzięki, kochanie. Myśli, haha, nabrałam go.
Co?
Zagrajmy w Murder Mystery dwa.
Okej.
A po dwóch godzinach gry.
Haha, to było super.
Zgadza się, ale już późno. Muszę lecieć.
Ale mówią chórkiem.
Miłego dnia.
Tobie też.
Następnego dnia.
Cześć, kochani.
A, hej, Aniu. Hej, a gdzie Łucja?
Tu jestem.
Chcecie zagrać w Tower of Hell?
Jasne.
Ja nie gram. Idę robić coś innego. Ale najpierw muszę się przebrać, żeby nikt nie wiedział, że to ja. Zaloguję się na alternatywne konto i dodam tam robuxy. Idealnie. Od teraz będę nazywać się Lila.
Co?
Ragdoll.
Ona normalnie tak kombinuje, ludzie, że mi się to w głowie nie mieści, nie?
Hej, chcesz się zaprzyjaźnić?
Nie ma mowy, nubie. Kup sobie robuxy.
Wolę kupować coś przydatnego niż
Tam jestem ja, tam jestem ja, tylko jakiś dziwny głos ma ten bekon. Wydaje mi się, że ja mam lepsze. Ej, napiszcie w komentarzu, kto ma lepszy głos, ja czy tam ten bekon? A tak w ogóle on wygląda dosłownie tak samo jak ja, ma nawet taką samą koszulkę, normalnie coś pięknego. Ciekawe, co będzie mówił.
marnować pieniądze na grę.
No to jesteś brzydki i nie zasługujesz na przyjaciół.
Dziękuję za pokazanie mi, że mogę znaleźć kogoś lepszego.
Pej, przegrywie?
Pa, uch, jaka ona była wredna.
O. Nie przejmuj się bekonku nią, naprawdę, nie byłeś jej wart. <laughs>
Of Hell.
Ci ludzie wydają się mili. Hej, chcecie być przyjaciółmi?
Oczywiście.
Łucja dołącza.
Myśli, znowu ten noob.
Możecie się przedstawić?
Okej, jestem Janek.
Casey.
Ania.
Łucja.
Łukasz, miło was poznać.
Dodam cię do naszej grupy.
Łukasz, <laughs> hahaha. Ciekawe jak... Czy zgadniecie, jak ja mam na imię? Widzowie, w komentarzu napiszcie, jak myślicie, jak Bekon, czyli ja ma na imię. Jestem bardzo ciekawy, nie? <laughs>
Przyjaciół.
Super! Dzięki. Właśnie uszczęśliwiliście mi dzień. Mam w końcu grupę przyjaciół. Kocham was wszystkich.
Tak, zagrajmy w Tower of Hell.
Proszę.
Okej.
W grze.
Chcecie się zaprzyjaźnić?
Nie, bo jesteś nubem.
O, jest noob!
Jasne.
Przedstawmy się sobie.
Casey.
Janek.
Ania.
Ej, ale tutaj są fajne postacie. Jeden, że jest Bekon, to jest jeszcze teraz noob. No jestem mega ciekawy, co się będzie działo na tej grupce.
Łukasz.
Czy ja też muszę się przedstawiać? To jest Łucja.
A ja jestem Jacek.
Myśli. Łucja przypomina mi dziewczynę, która mnie przed chwilą prześladowała.
Zdadźmy sobie wiek. osiemnaście.
piętnaście.
Czternaście.
szesnaście.
piętnaście. Robimy face reveal.
Tak, face reveal, najlepiej.
Nie.
A czemu Łucja nie chce?
Och, tak. Pomyłka. Napisałam nie.
Aha, ona ma coś do ukrycia.
Przez przypadek.
No to ja pierwsza.
O, śliczna.
Teraz ja.
Ładny pysiaczek.
Pysiaczek.
Ja i Łucja jesteśmy razem.
Ja następna.
Słodka.
Łucja, twoja kolej.
Zostałam na koniec, bo jestem najładniejsza. Hehe.
Okej, teraz ja.
O M G. Ty jesteś moim bratem?
Jacek, to naprawdę ty.
Co?
Tak, to ja.
Piękny.
Ej, Bekon i Noob są braćmi w prawdziwym życiu, do tego to się nie spodziewałem.
Piękny, znaczy brzydki. Jestem ładniejsza.
Co?
To pokaż swoją twarz, Łucja.
No to piękny czy brzydki?
Okej, patrzcie. Wiem, że jestem tak śliczna, że chcecie mnie poderwać.
Ale sorry, jesteście tylko nubami.
Fake! Mamy dowód.
Ona pokazała nam wcześniej swoją prawdziwą twarz.
Co? Ej, faktycznie ona znowu pokazała inne zdjęcie, mi się wydaje, bo ona wcześniej pokazała tą Hanię z Gen Z, potem kogoś innego i teraz kogoś innego. Mi się wydaje, że te wszystkie zdjęcia są z Google'a, że ona ani razu nie pokazała swojej prawdziwej twarzy.
Nie, proszę, nie pokazujcie. Jestem brzydka.
Wyglądasz normalnie, patrzycie, to ona.
O, faktycznie, te, te, to, te zdjęcie wcześniej użyła.
Nie.
Łucja opuszcza grupę.
Dobrze, że wyszła. Ona była strasznie irytująca i toksyczna.
Serio, wszystko przez jej wygląd. Była niemiła, toksyczna i kłamała.
Mam jej dość. Chodźmy na Ragdola i znajdźmy kogoś nowego.
Lubicie grę Ragdoll? O, to jest ciekawa dosyć gierka. Możecie napisać w komentarzu, czy wolicie Ragdoll, czy Bloxburga, bo jestem bardzo ciekawy. Ja szczerze mówiąc wolę chyba bardziej Bloxburga.
Wierzę, że kiedyś poprosiłem Łucję o bycie moją dziewczyną.
W grze.
Hej, chcecie się zaprzyjaźnić? Patrzcie, to nowa Łucja. Albo nie, jakiś nowy Łukasz.
Co?
Ma grupę przyjaciół. I wszyscy to noiby.
Błagam, nie zaprzyjaźniajcie się z nią. To dziewczyna, która mnie dręczyła.
Biedny bekonek.
O, A co to za taki słodki dzieciak?
Uuu, przestań być niemiła. Dobra, przedstawmy się.
Nie trzeba, już was znam. Janek, Ania, Łukasz, Jacek i Kasia. Poznałam po nikach.
Nie powiemy ci, jak mam naprawdę na imię.
Jesteś obrzydliwym bekonem i śmierdzisz.
Nie obrażaj bekonów, bo będziesz miała ze mną osobisty problem.
Przestań.
Jaki masz Facebook, żeby dodać ci do naszej grupy?
Queen Lila.
Bla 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 bla, kupa, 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 kupa. Bacon, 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 bacon.
Ale wy jesteście psychicznie chorzy.
No nie, tam jest jakieś delulu totalne, widzowie.
Dostamy Robuxy. A poza tym jesteśmy braćmi. Tata powiedział, że obaj dostaniemy.
Oni gadają w chórze, może oni są jakimiś braćmi bliźniakami w prawdziwym życiu, no nie wiem, naprawdę.
Kłamca. Założę się, że nawet jednego Robuxa nie dostaniesz.
Jak chcesz, ale my dostajemy po dwieście tysięcy na głowę.
Mówisz tak tylko po to, żeby zwrócić na siebie uwagę.
Okej, zaraz wrócę z dowodem.
Jacek, wyglądasz jak biedak i szczur. I to nazywasz dowodem? Buhaha.
<laughs> To było nawet śmieszne.
Zmień swój styl na bogacza, albo wylatujesz z grupy.
Przepraszam bardzo, ale ja też jestem biedna.
I co z tego? W naszej grupie nie ma miejsca dla biedaków, tylko bogaci albo sigmy.
Następna historyjka.
Hej Tomek, cześć Krystian.
Następna historyjka. O, ciekawe widzowie, że są dwie historyjki w jednej. Zobaczymy, co się teraz będzie działo. W ogóle jakieś śmieszne skiny się tutaj trafiły. Widzę jakiegoś bogacza, a ta dziewczyna po lewej, to ja nie wiem, co z nią jest nie tak.
Hej Lilia, możemy pogadać?
Jasne, ja też właśnie miałam coś powiedzieć, ale mów pierwszy.
Chciałem ci powiedzieć, że naprawdę cię lubię. I chciałem zapytać, czy zostaniesz moją dziewczyną?
W końcu jej powiedziałeś, stary.
Myślę, że bylibyście świetną parą.
Um.
Ej, ona tak śmiesznie wygląda, ona wygląda jak jakaś beszka po prostu. Ja nie wiem, co to jest za awatar, kto go ustawił.
Właściwie to jestem już zajęta. Dopiero co zaczęłam z kimś być. Przepraszam. I to właśnie chciałam wam powiedzieć.
Co? Mm, no dobra, spoko, chyba. Pokaż nam go.
Cześć wszystkim, mam na imię Janusz i jestem chłopakiem Lili. Miło was poznać.
Co jest?
Ha, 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 ha.
Jakie on ma brzuszysko ogromne, no nie wiem, co by musiał jeść, żeby mieć takie ogromne brzuszysko.
Chyba żartujecie. Nie wierzę, że wybrałaś biednego Bekona zamiast Krystiana. To chore.
Wiesz, co jest naprawdę chore? Że oceniasz ludzi po tym, ile mają robuxów, albo jak wygląda ich awatar.
No właśnie, nie można oceniać pod tym względem ludzi.
Przepraszam, nie chcę robić problemów. Odejść, jeśli tak będzie lepiej.
E, nie, nie odchodź. Wszystko w porządku, to nie twoja wina.
Lilia, nie myślisz rozsądnie.
Napiszcie w komentarzu, czy dla was liczy się to, czy ktoś ma robuxy, czy ktoś ma fajny charakter. Napiszcie, jestem bardzo ciekawy.
To do ciebie niepodobne. Przecież mogę ci dawać robuxy. Mogę do ciebie pasować. Co on może ci dać?
Tak, Lilia, Tomek ma rację.
No i co powiesz?
Moja odpowiedź nadal brzmi nie. I tak już zostanie. Nie sądziłam, że jesteście tacy.
Możecie przestać na nią naciskać. Chcę być w miejscu, gdzie wszyscy są mili i uprzejmi.
Zamknij się.
Zamknij się.
Czemu oni po nim tak cisną bez powodu?
Nienawidzę
No dobra, rozumiem, że jest bekonem z takim ogromnym brzuchem, taką ogromną ambą, ale dlaczego po nim tak ciągle cisną?
was. Dlaczego nie możecie być tacy mili jak kiedyś? Chodźmy stąd.
Lilia opuściła czat.
Janusz, zanim pójdziesz, musimy ci coś powiedzieć.
No dobra.
Ej, do niego idealnie pasuje te imię.
Ja i Lilia, my też się spotykaliśmy. Powiedziała mi, żebym udawał, że się kłócimy, żebyś nie dowiedział się, że jesteśmy razem.
I...
Przykro mi, że tak to wyszło. Powinieneś z nią zerwać i powiedzieć jej, żeby była z mną. Ale nie mów jej, że ci to powiedzieliśmy, jasne?
Myślałem, że znalazłem dziewczynę moich marzeń.
Oni chcą go zmanipulować totalnie.
No cóż, nie znalazłeś koleś, więc ruszaj dalej.
Fa?
To był świetny plan. Teraz sama do mnie wróci.
Hej, naprawdę mi przykro z powodu tamtych chłopaków. Myślałam, że nas zaakceptują.
Nie, koniec.
O nie, o nie.
Oni mi wszystko powiedzieli.
Co? Co ci powiedzieli?
Niech mówi całą prawdę.
Wystarczająco dużo. I szczerze, myślę, że powinnaś spotykać się z tym ziomkiem. Tak naprawdę.
Nie, on się dał zmanipulować nim, najgorzej.
Ale przecież zerwałam z dwoma moimi najlepszymi przyjaciółmi dla ciebie.
A ty teraz zrywasz ze mną.
Będzie ci lepiej z nim.
Janusz blokuje Lilię.
Co ty tu znowu robisz, Lilia?
Mój chłopak zerwał ze mną znikąd. Nie powiedział dlaczego, ale powiedział, że wy coś mu powiedzieliście.
Bardzo dziwne.
Co? My nic nie mówiliśmy. Naprawdę mi przykro z powodu rozstania.
Jacy kłamcy.
Tak, Lilia, zasługujesz na kogoś lepszego.
Ale oni kłamią.
Ej, Krystian, możemy pogadać na privie?
Jasne. Co jest?
Przepraszam, że cię wcześniej odrzuciłam. Możemy teraz być razem, jeśli chcesz.
Co? No nie, no nie mogę.
To byłby zaszczyt. Wiedziałem, że w końcu zmienisz zdanie.
Ale mi żal Janusza.
Myślę, że będzie dobrze. Jesteś naprawdę miły.
Tak, ty też? Chodźmy powiedzieć Tomkowi.
Zgadnij co, Tomek.
No zgaduję, jesteście razem.
Jak się domyśliłeś?
Tak, super, pasujecie do
No, nie ciężko było się domyślić, jeśli zmanipulowali, zmanipulowaliście go specjalnie pod to. Och, jaka szkoda, szkoda mi tego Janusza strasznie.
siebie. O wiele lepiej niż z tym bekon nubem.
Ej, co jest, kochanie?
Nic, po prostu nie obrażaj go, proszę.
Kogo twojego eksa? Stara, on traktował cię jak szczura, a ty go bronisz? Możemy mówić, co chcemy.
Ej, przestań. Nie mów do niej tak.
O, jest Janusz!
Co ty tu robisz, koleś?
Nie mów tak do nas. Zasługuję na kogoś lepszego.
To ty zerwałeś ze mną bez powodu.
Co?
Dokładnie. Krystian traktuje ją, jak powinna być traktowana, i to nie twój interes.
Nie zerwałem bez powodu, tylko dlatego, że mi zależało. To wy zdradziliście mnie za jej plecami.
Dokładnie, dokładnie.
Dobra, dość tego. Janusz, nie chcemy cię tu.
Odejdź.
Pozwól, że coś powiem. Tomek i Krystian powiedzieli mi, że mnie zdradzasz.
Dobrze, że on teraz powie w końcu całą prawdę.
I że mam powiedzieć ci, żebyś była z Krystianem.
Keko, nigdy bym cię nie zdradziła. Krystian, nie mogę uwierzyć, że zrobiłeś coś takiego. Tylko po to, żeby mnie znienawidził. Koniec z nami. Chodź, Janusz.
Bardzo dobrze, bardzo dobrze zrobiła.
Więc nie zdradzałaś mnie?
Oczywiście, że nie. Nieważne, co inni mówią o tobie albo twoim awatarze. Zawsze będę się o ciebie troszczyć.
Ej, ale ich awatarki pasują do siebie. Moim zdaniem oni powinni być razem. Shipujecie ich, widzowie? Napiszcie w komentarzu, czy ship, czy nie. <laughs>
Naprawdę, to ja wciąż cię lubię. Chciałbym, żebyś znowu została moją dziewczyną. Jeśli tylko chcesz.
Tak, tak, oczywiście. Znowu zostanę twoją dziewczyną. Dziękuję, że jesteś taki wyrozumiały.
To ja dziękuję ci, że nie jesteś żadnym chamskim szczurem.
Chamskim szczurem.
Oczywiście, że nie.
<laughs> Nie mogę.
A tak w ogóle, mam dla ciebie niespodziankę. Kupiłam ci trochę robuxów.
O rany, dziękuję ci bardzo. To dla mnie naprawdę dużo znaczy.
Nie ma za co. Idź teraz i odmień swój awatar.
Wróciłem.
Wow, ale przemiana, no nie, no teraz to normalnie crush, nie? W porównaniu do tego, co było.
Wow, wyglądasz super.
Dzięki, gramy w Ragdolla.
Jasne.
W grze Ragdoll.
Hej!
Hej.
Hej.
Chcecie się zaprzyjaźnić?
Jasne, może stworzymy grupę przyjaciół.
Jasne, jestem Krysia.
Jestem Janusz.
Jestem Lilia.
A ja Witek.
Ja i Witek jesteśmy razem, a wy?
Tak, my też jesteśmy parą.
Nagel.
O proszę, znaleźliście sobie nowych kolegów.
O nie, przyszli ci toksyki, co za toksyczni ludzie.
Jak słodko noby.
I wygląda na to, że mały Januszek nadal biedny. Ciekawe, czy jego rodzina w ogóle ma na jedzenie?
Jak on może tak mówić, no?
Zostawcie Janusza w spokoju. Teraz ma robuxy i nas. Wspaniałych przyjaciół.
Nie pozwolimy wam już go gnębić.
A kto wy w ogóle jesteście? Jakaś zgraja frajerów?
Ej, to nie było miłe.
A ty kim jesteś? Bezwartościowa bekoniaro.
Po prostu zostawcie nas w spokoju.
Ej, nie wyzywaj bekonów.
Nie chcę się kłócić.
I tak nie dałbyś rady.
Jesteś słaby i żałosny.
Jak ja nie lubię, jak ktoś tak przychodzi na grupkę i obraża, tak mnie to denerwuje.
Teraz nauczymy cię lekcji, której nigdy nie zapomnisz.
Tomek i Krystian wychodzą z gry.
Co? Udało się?
O mój Boże, co wy zrobiliście?
Oni się będą chcieli zemścić.
Słuchaj, bestii, za złe oceny dostaję karę na komputer.
Co jak to, na ile?
Na pół roku. Muszę poprawić oceny. Mama mi każe.
O nie, z kim ja teraz będę grać, bestii?
Mam nadzieję, że mnie nie zdradzisz. I cały czas będziemy najlepszymi bestii.
Dobra, będę na ciebie czekać, papa moja kochana.
Super. Kocham cię mocno.
Ej, ale one mają matching, wyglądają praktycznie tak samo, tylko mają inny kolor.
Pamiętaj. Nie zmieniaj naszego matching outfitu.
Jasne, nigdy nie zmienię awatara na inny.
Pół roku później.
O Boże, już minęło pół roku. Spytam mamy, czy mogę pobrać w Roblox. Mamo, poprawiłam oceny, czy mogę pograć?
Tak, córeczko, pograj sobie.
Dziękuję, mamo. Dobra, w co by tu pograć?
Wchodź do gry.
Boże, co to ohydny skin.
<laughs> Skin nooba.
Wygląda, jakby go pies wysrał. Czas zmienić te ohydne
Co, ja jestem psem, to była przesada.
włosy i bekońskie ciuchy. Dobra, tak będzie fajnie. Wyglądam, jakbym już miała mózg.
<laughs> Biała mózg.
Teraz sprawdzę listę znajomych. Kogo mu tu mamy? Hmm. Sanderka, Panterka, Skibidi pięćset pięćdziesiąt dwa. Czy ta osoba jest psychicznie chora? Co to za dziwny nick?
<laughs> Nie mogę.
Wydaje mi się, że jej mózg wyszedł na spacer. Ale dobra, skoro mam ją w znajomych,
<laughs> Mózg wyszedł na spacer, to no za żarty w ogóle, no nie mogę.
napiszę do niej. Ej, ja wiem. To przecież była moja kochana bestii. Jak ja mogłam tak mówić? Hej bestii, to ja Zuzia. Pamiętasz mnie? Graliśmy razem.
O nie, ona zmieniła outfit, już nie mają matching outfitu.
Kim ty jesteś? I czemu masz taki dziwny nick? Zuzia, Babunia, piętnaście.
Babunia piętnaście, nie mogę.
Bestii to ja. Pół roku temu graliśmy razem, ale dostałam karę za oceny i nie mogłam grać w Roblox.
A faktycznie, pamiętam. Zapomniałam, że istniejesz, ale okej.
Zapomniałem, że istniejesz, super przyjaciółka, naprawdę, jeszcze zmieniła matching outfit, no ekstra.
Mogę dodać cię do mojej grupki.
Aha, fajnie, że zapomniałaś, ale dobra, dodaj.
Sandra dodaje Zuzię do grupki.
Hej, kociaki, mamlaki, mam ważne ogłoszenie.
C O?
Czekajcie, czuję coś w moim brzuchu.
Fuj! Co jest?
O nie, poszło chyba z gruzem.
Poczułem ten smród aż w słuchawce. Jesteś ohydna, obrzydliwcu.
Nie, co ja słyszę, co ja słyszę?
Nie wtrącaj się. Dodałam moją byłą koleżankę do grupki.
Co to ma być, widzowie? To jest jakiś totalny cringe.
Ma chyba na imię Zuzia.
Chyba. Byłam twoją bestii i nie pamiętasz mojego imienia. Sandra, co się stało?
Zamknij się, szczury nie mają prawa głosu, jeszcze nie skończyłam mówić.
Sandra, nie bądź taka niemiła dla koleżanki.
No właśnie, nieładnie z twojej strony.
Mam propozycję, zróbmy face reveal.
Okej.
Tak, face reveal.
Dobra, to Bartek, ty pierwszy.
Okej, to jestem ja.
O Boże, nie wiedziałam, że jesteś taki słodziak. Dobrze, że jesteśmy razem.
Co?
Sandra, możemy na priv.
Okej.
Sandra i Bartek na
Ta Sandra to jest jakaś, widzę, totalna krejzolka.
Przecież mówiłem ci, że nie chcę mówić publicznie o naszym związku.
Dlaczego? Myślałam, że już mogę...
Nie, nie możesz. Potrzebuję jeszcze trochę czasu, aby to przemyśleć. Nie jestem tego pewien.
Czego nie jesteś pewien? Wstydzisz się mnie? Aha, fajnie, dobra, wracam na grupkę Elo. Będziesz tego żałował.
O, zaczyna się tutaj jakaś bulwersja z jej strony.
Grupkę.
Słuchajcie, Bartek powiedział, że ma was dość i jesteśmy biedni.
Co?
Wiedziałem, że to jest kłamca i chorągiewka. Wyrzućmy go z grupki już.
To ono kłamie.
Czekajcie, Sandra zostawiła mózg w sklepie. Ona gada głupoty, ja was lubię.
<laughs>
Dobra, ogarnijcie się i róbmy dalej face reveal.
No właśnie, róbcie te face reveal, a nie.
Dobra, jestem Zuzia. Mam piętnaście lat i to jestem ja.
Wow, słodka, masz piękne włosy.
Wow.
Ale jesteś hot, marzę o takiej dziewczynie.
Nawet śliczna.
Teraz ja, jestem Adam, mam szesnaście lat i to moje zdjęcie.
Każdy powiedział ładny.
To teraz ty, Kasia. Pokaż się, dawaj. Jeszcze cię nie widzieliśmy.
Okidoki, tylko ja nie wiem, czy chcę się pokazywać, okej?
Nie mów tak o sobie, na pewno jesteś śliczna.
Dokładnie, nie wstydź się.
No właśnie, trzeba mieć więcej pewności siebie, a nie tak od góry się źle oceniać.
Znamy się już długo.
Okej, to jestem ja. Co myślicie? I proszę nie obrażajcie mnie, bo w szkole nazywają mnie paszczurzyca.
O Boże, ale ty jesteś słodka. Mógłbym z tobą być do końca życia. Normalnie kraszuję.
O, Chyba skraszował i to tak grubo.
Girl.
Stary, ty masz dziewczynę. Jak ty możesz tak mówić?
Wiem, przepraszam, ale tak szczerze mam dość Sandry.
Masakra.
Ona ma papkę zamiast mózgu i ma jakiegoś borderline.
Aha, fajnie, że tak myślisz. Dobra, wychodzę od was. Jesteście psychiczni.
Ona jest faktycznie dziwna, no ale nie powinien jej tak obrażać na forum. Powinniś sobie to jakoś wyjaśnić. To było trochę niemiłe, chamskie.
A Bartek z tobą to zrywam nara.
Sandra opuszcza grupkę.
Ej, stary, coś ty zrobił. Skrzywdziłeś moją bestię.
Masakra.
Tak nie wolno mówić.
Też mi się to nie podobało.
A tak w ogóle, mam do was pytanie.
Dajcie spokój.
Sandra strasznie się zmieniła. Kiedyś była chyba inna, bo byliśmy najlepszymi bestii.
No była kiedyś normalna, ale ostatnio coś jej zaczęło odwalać. Tak jakby nie była sobą.
Zuzia, możemy na priv?
Okidoki dałaś.
Zuzia i Kasia na czacie prywatnym.
Wiesz co, ja wiem, czemu się Sandra zmieniła, ale nie mów tego nikomu, okej?
Luzik budzik. Nie powiem, moja kochana. Możesz mi zaufać, nikomu nie powiem.
Wydaje mi się, że to wszystko przez Bartka.
On ją zmienił, bo był strasznie toksyczny w ich związku i zaczął jej przez to gnić mózg.
Naprawdę. Bartek wydaje się fajną osobą i taką, który by jej nie krzywdził.
Dobrze, że zerwali według mnie. Może Sandra przestanie być taka napięta i zdenerwowana.
No to Sandra jest właśnie taka bardzo dziwna, ona jest taka, no ciężko określić jej charakter, ale jest dziwna, no trzeba to przyznać.
Dobra, wracajmy na grupkę, bo będą jeszcze coś podejrzewać.
Kasia wychodzi z czatu prywatnego.
W sumie podoba mi się ten Bartek. Sandra w sumie nie jest już moją bestii. Tak jak
Ej, w tej historyjce się dzieje więcej niż w całym moim życiu, dosłownie.
powiedziała. A jakby poderwać Bartka? Czuję do niego jakąś słabość. A nawet jeśli jest toksyczny, to mogłabym go, nie wiem, naprawić. Muszę spróbować.
Zuzia wraca na grupkę.
Wiecie co? Brakuje mi trochę Sandry i jej głupiej gadki. Nawet było śmiesznie, jak tu była.
No, ona była troszkę głupia, ale nawet zabawna.
Po prostu czasami było mi za nią wstyd. Ona nie potrafi się zachować w towarzystwie. Daj spokój, stary.
Chodzi ci o to, że na przykład puszczała przy nas bąka lub bekała.
Tak, to było bardzo dziwne na przykład.
Czy masz coś innego na myśli?
Dokładnie, na przykład właśnie to. To przecież ohydne zachowanie. A ty, Zuzia, co o tym myślisz?
Nie wiem, ale wiem tyle, że muszę z tobą pogadać na priv, bo mam bardzo ważną sprawę.
Okej, to dawaj.
Bartek, jak na ciebie patrzę, to mam motylki w brzuchu.
Co? Co się tu dzieje?
Nie mogę na ciebie przestać patrzeć. Proszę, zostańmy parą.
O Boże, też miałem ci to powiedzieć, dlatego zerwałem z twoją bestią, aby cię poderwać, kochanie.
Super. To chodźmy im powiedzieć o naszym związku.
Co? Oszalałaś? Mam ci zamówić psychiatrę?
On chce to pewnie ukrywać, znając życie.
Nic nie mówimy o naszym związku.
Ale czemu? Co się dzieje? Przecież jesteśmy parą. Ja jestem wychowana. Nie puszczam głośnych bąków.
Nie chodzi o to.
<laughs> Co oni mają z tymi bąkami tu?
To będzie za bardzo podejrzane. Przecież ledwo co zerwałem z Sandrą, nie wiem, czy chcę naprawdę od niej odchodzić.
Dobra, gościu, to się decyduj. Jesteś ze mną lub z nią. Masz mi teraz odpowiedzieć, albo naura i z tobą nie gadam.
Taka jesteś? Dobra, spadaj na drzewo, gdzie pieprz rośnie. Koniec z nami!
Koniec!
Wow, co?
Jeśli dotarłeś do
To było naprawdę mocne, nie spodziewałem się tego na koniec. Widzowie, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Jutro kolejny odcinek z Bekona i zapraszam do słuchania mojej piosenki. Trzymajcie się, na razie!